Dzień dobry, z tej strony Robert Przeliorz, redakcja Forum Przedsiębiorczości. Jesteśmy na ósmym Polskim Kongresie Przedsiębiorczości w Krakowie. Moim i Państwa gościem jest Rahim Blak, prezes firmy Copernic.
Dzień dobry Państwu.
Czym dla Pana jest nagroda Ekostrateg?
Ta nagroda, <clears throat> szczególnie za innowacyjny wkład w branżę znaną od stuleci, ponieważ ogniwa fotowoltaiczne same w sobie innowacyjne nie jest, jest dla mnie dowodem na to, że w Polsce, jeżeli innowacje wprowadza się w dobrej mierze, to można wyprzedzać legislację, ustawodawstwo. Bo co my zrobiliśmy? My stokenizowaliśmy na blockchainie farmę słoneczną. Dzięki temu daliśmy wszystkim Polakom możliwość zainwestowania chociażby najdrobniejszych kwot w farmę i produkowanie energii na własny użytek albo po to, aby ją sprzedać na giełdzie. I stworzyliśmy w ten sposób rynek wirtualnego prosumenta, czyli prosument w Polsce nie musi mieć instalacji na dachu, bo nie wszyscy mają taką możliwość, nie wszyscy mają dachy. Niektóra piękna, wyobraźmy sobie, teraz jesteśmy w I S E C-u, nie wyobrażam sobie, żeby ten budynek miał panele fotowoltaiczne. W związku z tym powstaje wizja, że te panele mogą być no, poza lokalizacją miejsca zamieszkania bądź instytucji i wtedy ten token to jest właśnie to cyfrowe prawo własności do określonej ilości paneli i określonej ilości wytworzonej przez niej energii. Coś takiego nazywa się rynkiem wirtualnej prosumpcji energii, rynek wirtualnego prosumenta. To w Polsce ma dopiero przyjść. Ta ustawa określa, jak to ma działać, a dzięki blockchain jako technologii zaufania publicznego, zamiast instytucji zaufania publicznego, u nas to działa. I ta nagroda jest dowodem na to, że innowacje wprowadzone w dobrej mierze, bo chodzi tu o transformację energetyczną naszego kraju, no nie są zakazane, są legalne i nawet mile widziane i nagradzane.
W jakim kierunku planują Państwo swój rozwój?
Przede wszystkim budowa farm słonecznych wielkopowierzchniowych. Do dwa tysiące trzydziestego roku chcemy ich wybudować tysiąc jako firma Copernic. W tym celu chcemy zarówno rozwijać rynek wirtualnego prosumenta, ponieważ wszystko wskazuje na to, że taryfa G zostanie uwolniona i ceny poszybują do góry. Stety, niestety, po prostu one będą uzasadnione ekonomicznie i wtedy właśnie nasza oferta stanie się jeszcze bardziej atrakcyjna, żeby każdy mógł wytwarzać energię, nawet jeżeli nie ma własnego dachu. Więc to jest jakby jeden filar działalności. Drugi filar działalności to jest zastosowanie tego samego dla dużych przedsiębiorstw. Popularnie na świecie nazywa się to kontraktami C P P A.
I, i rolą tak naprawdę tych kontraktów, tego już nie robimy poprzez tokenizację na blockchainie, tylko poprzez bardzo grube umowy, które są bankowalne, jest tak naprawdę zakontraktowanie dostaw energii do firm, e, dlatego żeby, żeby te firmy m, zabezpieczyły nam ceny energii i, i, i de facto dzięki temu dostaniemy no, kredyty na budowę tych farm. Jest to jeden z bardziej popularnych modeli, e, modeli dostarczania energii, modeli finansowania tego typu przedsięwzięć. No i oczywiście jeszcze rozwijamy Copernic Design Studio, które, które zajmuje się developmentem tych wszystkich pozwoleń na budowę, bo teraz trzeba walczyć przede wszystkim o tą dokumentację i, i ten ma w tej branży rację, kto ma dokumentację i pozwolenia na, na budowę. Także tokenizacja, podobny model, czyli również oparty o model wirtualnej dystrybucji, czyli C P P A, kontraktowanie dostaw energii. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby to robić dla konsumentów i dla dużych firm, ponieważ no, konsumenci zabezpieczają cenę energii, a duże firmy, no co, no najwięcej energii zużywają, mają najwięcej pieniędzy. Ja uważam, że w ogóle duże firmy powinny być motorem transformacji energetycznej w naszym kraju.
Czym wyróżnia się Państwa działalność na tle innych firm z branży fotowoltaicznej?
No przede wszystkim wyróżnia się no, zastosowaniem tej technologii blockchain, prawda? Czyli ja technologią blockchain i tokenizacją zajmuję się od czterech lat. Tokenizacja w mojej organizacji jest innowacją na skalę, bym powiedział, światową i, i bardzo dobrze udało się ją zaimplementować do farm słonecznych, zarówno jako modelu pozyskiwania kapitału, jak i modelu budowania też rynku tych e-prosumentów, czyli ostatecznie stworzenia bardziej przedsiębiorstwa energetycznego, które tą energię z farm do firm bądź farm do prosumentów będzie dostarczać. I będziemy przede wszystkim dostawcą rozproszonej energii. Wtedy taki prosument taką energię, którą wytworzył gdzieś w farmie, a nie na dachu, będzie mógł wykorzystać w dowolnym miejscu, również w stacji ładowania pojazdów, czy gdziekolwiek nie mieszka, ponieważ nie jest już wtedy uzależniony od miejsca. Także to jest największa innowacja, którą dostarczamy na rynku i w tej kompetencji, w tym właśnie innowacyjnym modelu wykorzystania technologii blockchain w branży energii, no, czujemy się najsilniejsi, za to też zostaliśmy nagrodzeni.
Jak Pan postrzega wydarzenie gospodarcze, jakim jest ósmy Polski Kongres Przedsiębiorczości?
Miejsce, gdzie można się spotkać, miejsce, gdzie można spotkać różne dziedziny biznesu, ale cieszę się, że, że ta branża energetyczna, branża, która jest dzisiaj kluczowa dla transformacji energetycznej, która ma kluczowy wpływ na powstrzymanie zmian klimatycznych, ma tutaj taki swój osobny pion, osobny, że tak powiem, dział i to też pokazuje na to, co dzisiaj jest najważniejsze i ta dziedzina tutaj w tym szerokim podejściu do, do, do przedsiębiorczości została bardzo wyeksponowana w tym roku i to pokazuje no, kierunek zmian i, i, i kluczowe kierunki działań, w których przedsiębiorcy powinni się skupić. Jako przedsiębiorca, nie aktywista, nie ekolog, nie polityk, no, mam do wykonania swoją rolę, a ta rola no, to jest po prostu no, zdrowie na budowie i trzysta procent normy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu, dziękuję za nagrodę.